Ale nie martwcie się, przed nami szansa na kolejne 3 punkty.
Tak, trzy razy odpowiedzieli.
Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, jaką piosenkę zagra nasz band. Trzeba podać tytuł
Każdą, odpowiedź brzmi każdą.
i oryginalnego wykonawcę. Jeśli się pomylicie, punkty przechodzą do drużyny przeciwnej.
Kto naciska?
Zgłaszacie się oczywiście za pomocą przycisków. Kto pierwszy, ten lepszy.
Aha.
Krzysiu, gramy.
Wszyscy możemy?
Że wszyscy, tak?
Tak. Buenos Aires, Buenos Aires.
Wiem.
Nie działa! Mamy, klikamy.
Działa, nie działa, nie działa.
Nie działa. Nie działa, nie działa.
Nam nie działa.
O,
Działa.
Jest.
uff.
Andrzeju, to jaki jest tytuł piosenki?
Buenos Aires. Buenos Aires.
No niestety, bo bardzo blisko, bardzo blisko, ale niestety.
No nie do końca, nie.
Tytuł brzmi Buenos Aires.
Basia! Basia, Basia, tę herbatę, którą ci obiecałem, bo ja obiecałem tę herbatę, obiecałem ci herbatę na planie.
Gramy to cały czas. Nie, przepraszam, tak nie brzmi.
Ja ci zrobię ją.
Tytuł brzmi Boskie Buenos, no cóż, kolor włosów zobowiązuje. Zespół Maanam, <laughs> punkty dla drużyny Tomka.
Chętnie bierzemy.
Serdecznie witam, panie dziennikarzu. Zanim opowiem panu o swych planach, na imię mam Gladys del Carmen Latrudo, Gladys Semiramis. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując, podróżować, podróżować jest bosko. Ciągle pan pyta, co sądzę o mężczyznach. Ach, proszę pana, jaki pan jest ciekawski. Naturalnie myślę o mężczyznach, ale teraz muszę jechać do Buenos Aires. Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires.
Yeah! Dziękuję bardzo.